Uszkodzenie dwutoru bardzo często zdarza się, że drzwi są zakleszczone i po to, aby wyciągnąć osoby znajdujące się w środku pojazdu, należy użyć sprzętu hydraulicznego oraz siły docięcia drzwiami, aby otworzyć zawiasy drzwi, umożliwiając tym samym dokonanie bezpiecznego podniesienia drzwi
Jest to substancja, która jest bardzo niebezpieczna, wchłaniana przez skórę, toksyczna. Inna nazwa tej substancji to yy, cyjanek winylu. Jak sama nazwa wskazuje, cyjanek, czyli to trucizna o bardzo wysokiej mocy yy, skażenia. W tej chwili na miejsce musi podjechać specjalna grupa specjalistyczna ratownictwa chemicznego.
Od tamtego czasu brała udział w prawie stu pięćdziesięciu akcjach ratowniczo-gaśniczych z uwolnieniem niebezpiecznych materiałów chemicznych. Grupa do akcji wyjeżdża zawsze w tym składzie trzech samochodów bojowych. Jest to samochód pierwszy po lewej stronie, samochód gaśniczy. Ratownika, który uda się na miejscu rozpoznania i za pomocą przyrządów pomiarowych dokonuje stężenia. Jak wcześniej powiedziałem, akryloamid jest substancją toksyczną, jest substancją wysoce łatwopalną, także największe niebezpieczeństwo jest ewentualną możliwość zapalenia. Zbiornik, do którego będzie przekazywana substancja niebezpieczna. Akcję zawsze prowadzi minimum dwóch ratowników w strefie oraz dwóch ratowników stoi przygotowany do udzielenia ewentualnej pomocy ratownikom, którzy są w środku w momencie, gdyby doszło do jakiegoś nieszczęśliwego wypadku. Ratownicy zabezpieczający muszą posiadać ten sam stopień ochrony ze względu na to, że strefa jest skażona, substancja jest toksyczna, wchłaniana przez skórę i jest bardzo duża szansa y, zatrucia organizmu. W tej chwili wykorzystywana jest pompa, jedna z pomp znajdująca się na samochodzie ratownictwa chemicznego. Jest to pompa beczkowa o wydajności około dwustu litrów cieczy na minutę. Jak widać podczas prowadzenia akcji, ze względu na to, że jest to substancja bardzo łatwopalna, stoi cały czas zabezpieczenie dwóch ratowników, którzy w każdym momencie są w stanie podać skuteczne